Cześć, witam Was. Dziś pokażę Wam efekt kilkudniowej pracy, to znaczy kilkudniowej pracy z zimy i efekt końcowy, kolejne kilka dni pracy teraz latem, a mianowicie Moai, którego zrobiłem z tektury. Tego, którego w tej chwili pokazuję, to jest zakup, to jest odlew betonowy, zakup z Allegro. Tak wygląda. Natomiast już przechodzimy do tego, którego wykonałem z tektury. Ten jest o wiele większy od tego kupionego. On ma ponad metr wysokości. I to jest efekt finalny, końcowy. Moai z tektury został zaizolowany przeciwwilgociowo, następnie oklejony siatką taką do tynków, do ociepleń budynków, oklejony klejem, zaimpregnowany i taki jest efekt ostateczny. No troszkę roślinki go zasłaniają, muszę przejść z drugiej strony. Tak wygląda. Myślę, że efekt jest niezły. Ocenicie zresztą sami, czy jest niezły. Mnie się wydaje, że jest fajny. Przy okazji, jak widzicie, zakwitła mi wreszcie żółta brugmansja. To jest ta brugmansja pięknie pachnąca. Mam nadzieję, że już dziś wieczorem będzie fajny zapach. A teraz jeśli chodzi o Moaja, jeszcze powiem kilka słów, dlatego że mam sporo zapytań co do jego wykonania. Więc powiem, jak to wyglądało technologicznie. Najpierw zostały wycięte formy z grubej tektury. Z tych form w sumie było kilkadziesiąt elementów. Z tych form skręciłem czarnymi wkrętami do karton gipsu. Skręciłem po prostu fizycznie, one były zbyt grube, żeby je kleić, więc poskręcałem. Jest to na poprzednim filmiku, jak wejdziecie sobie, jak wpiszecie sobie w wyszukiwarkę na YouTubie Moai na moim kanale, to znajdziecie dwa filmiki chyba o Moaju, jak go robiłem. Tam doskonale widać, jak to było wykonane. Po skręceniu całej figury został zapianowany wewnątrz zwykłą pianką montażową, niskoprężną, po to, aby go w środku wypełnić, żeby się nie zapadł, gdyby otrzymał trochę wilgoci. No i w takim stanie zostawiłem go właściwie do teraz. Dalsza koncepcja była taka, żeby go zaizolować przeciwwilgociowo, co też zrobiłem. Cały został pomalowany preparatem. Następnie na to poszedł mieszanka kleju do ociepleń budynków wraz z plastycznym klejem do kładzenia terakoty, pół na pół.
To poszło na siatkę, dwie warstwy. Później jeszcze takim rzadkim klejem został przemalowany dwukrotnie, żeby go troszkę wygładzić. Na to wszystko grunt i woda szklana jako ostatni element, jako element zabezpieczenia przeciwwilgociowego. I to cała historia, o tak powiem. No efekt jest taki. Zobaczymy, jak się będzie sprawował przy deszczach. To mnie bardzo ciekawi, bo jednak w środku jest karton, mimo że jest zaizolowany przeciwwilgociowo dość mocno, to obawiam się, żeby mi nie zniszczał. Ale zobaczymy po pierwszym sezonie. No, mam nadzieję, że wytrzyma pierwszy sezon. No dobrze, nie będę Was zanudzał w takim układzie. Gdyby ktoś chciał zobaczyć, jak powstawał Moai, to proszę wyszukać sobie poprzedni film. Tam mniej więcej jest pokazane, jak był wykonany. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia.